O, Izabela, miało być bez słodkości.
A słodkości są na różowo oczywiście, także Arkadiusz, proszę bardzo, częstuj się. Częstuj się, zobacz, upiekłam dla Ciebie serniczek z jakąś tutaj śmietaneczką, tu róż.
Ja nie, ja nie, ja nie.
Ja jeść nie będę, ale zobacz, jest marzanka i ona na pewno jest słodkie.
No właśnie.
Skusisz się na słodkie, skarbie?
Oczywiście, ale jeszcze chwilę, bo mamy pokaz.
A chciałam Wam powiedzieć, że to jest najlepsza pani choreograf na świecie.
Ach, jak mi jest miło, dziękuję Ci, Izabelo.
Najlepsza.
I może sobie pozwolić na słodkie.
No popatrz, jak ona wygląda.
No mogę troszkę zjeść, a bardzo lubię słodycze.
Przecież to, to Jezu.
Chyba potrzebuję się dosłodzić.
A w ogóle, a w ogóle to ja mogę powiedzieć, ile ty masz lat, żeby tutaj nasi widzowie wiedzieli.
Proszę bardzo.
dwadzieścia sześć.
No, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt lat i tak wygląda sześćdziesiątka.
sześćdziesiąt.
Zobaczcie, to jest po prostu...
No włosy widać.
No gdzie? Coś ty, ale popatrz na tę figurę w ogóle.
Chociaż teraz siwe jest modne, ale to moje własne.
Ale wiesz co, one są tak po prostu... I masz piękny ten kolor.
Naturalne.
Siwy, no piękna, jaka ładna, nie?
Dziękuję bardzo.
Śliczna nasza tutaj, śliczna.
Na różowo zapraszamy do jedzenia.
Także tak, proszę bardzo.